Świętujemy, to naprawdę wielki jubileusz, 25-lecie najważniejszego wydarzenia w dziejach Starego Sącza, wizyty Jana Pawła II i kanonizacji świętej Kingi. Ponad 30 pokoleń starosądeczan czekało na tą chwilę, której my byliśmy świadkami. Ponad 700 lat czekaliśmy na kanonizację Pani Ziemi Sądeckiej. Oczywiście nikomu wcześniej nawet nie śniło się, że ta kanonizacja może dokonać się w Starym Sączu, że może jej dokonać papież Polak. Jeżeli popatrzymy, ilu ludzi zgromadziła ta uroczystość, to rzeczywiście byliśmy świadkami takiego wydarzenia, które naprawdę trudno sobie wyobrazić, że mogłoby być powtórzone. I na nas, świadkach tego wydarzenia, bo moi rówieśnicy, ale troszeczkę młodsi ludzie, a przede wszystkim wszyscy starsi, tutaj byliśmy na placu papieskim, słuchaliśmy papieża Polaka, słuchaliśmy tego jego nauczania o solidarności, o rodzinie, o świętości. To jest coś, co powinniśmy przekazać kolejnym pokoleniom. Nie mówię nawet temu pokoleniu, które jest tylko dzisiaj młode, ale tak naprawdę to musi być coś takiego, co będzie rezonowało w przyszłych pokoleniach, bo to są prawdy absolutnie uniwersalne, prawdy, na których zbudowana jest nasza cywilizacja, zbudowana jest nasza wiara. I to jest powód do absolutnej dumy Starego Sącza. To jest niezwykle piękna karta z naszych dziejów i cieszę się, że to dzisiejsze świętowanie miało taki naprawdę bardzo podniosły charakter, bo i wczorajsze oratorium zgromadziło sporo słuchaczy i naprawdę pięknie wsłuchiwaliśmy się w tą opowieść o życiu i świętej Kingi, ale szczyt tych wydarzeń, czyli dzisiejsza Eucharystia, niezwykle uroczysta, przy niezwykle licznej obecności wiernych, sprawowana przez najbliższego współpracownika Jana Pawła II, kardynała Stanisława Dziwisza, to było naprawdę godne świętowanie tego jubileuszu, więc myślę, że również ten dzień pozostanie w naszej pamięci.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywamy się Koło Gospodyń Wola Krogulecka. Zapraszamy dzisiaj na nasze stoisko, chociaż pogoda nie sprzyja, ale humory sprzyjają. Zapraszamy na żurek, prosiaczki ze smalcem, ogórkiem i oczywiście na słodkości. Zapraszamy wszystkich.
Wyśmienity żurek koło gospodyń wiejskiej Kroguleckiej. Super, super stoisko, żurek wyśmienity. Polecam ciasto. Myślę, no i super dziewczyny.
Idzie, idzie sikawica.
Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicka Welica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicka Welica.
Jubileusz 25-lecia kanonizacji świętej Kingi to piękne wydarzenie w Starym Sączu, niesamowite, historyczne. Tu 25 lat wstecz Jan Paweł II kanonizował błogosławioną Kingę na świętą. Dzisiaj przeżywamy ten jubileusz. Fantastyczna zabawa, piękna liturgia mszy świętej. Oratorium wczoraj wieczorem o godzinie 19 rozpoczęło obchody 25-lecia. Jest to niesamowite wydarzenie dla gminy Stary Sącz, które przejdzie do historii i zapisze się złotymi zgłoskami w tej historii jako jedno z największych wydarzeń, które miało miejsce na terenie Sądeczyzny, czyli które było 25 lat wstecz, czyli kanonizacja świętej Kingi. Jest to jedno z największych wydarzeń historycznych w naszej erze, w naszym stuleciu.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich. Zapraszamy, to Koło Gospodyń Wiejskich z Gabonia. Wita, zapraszamy na smakołyki tu nasze, słodkości i nie tylko, zupę gulaszową mamy, pierożki. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich do miłej zabawy. Życzymy miłej zabawy. O, to I witamy pana burmistrza.
Pan burmistrz nas zaszczycił.
Burmistrza też witamy. O, pan Z ostatniej chwili.
Witamy.
No teraz witamy. Witamy. Tak, burmistrza naszego.
I zapraszamy
I pani sołtys przedstawiamy tutaj.
Witam i pozdrawiam z Diecezjalnego Centrum Pielgrzymowania imienia Jana Pawła II w Starym Sączu. Trwa diecezjalne święto rodzin, w tym roku połączone z jubileuszem 25-lecia kanonizacji błogosławionej Kingi. Myślę sobie, że tak jak dla każdego, kto wychodzi z domu rodzinnego, każdy powrót do domu wywołuje najlepsze wspomnienia, tak dla wszystkich ludzi, którzy byli tu 25 lat temu na mszy świętej z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, ten ołtarz właśnie spełnia taką funkcję. Przywołuje tamto wydarzenie i niesamowitą radość spotkania z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, który przyjechał tutaj, chociaż nie było to takie oczywiste ze względu na stan zdrowia, jednak przewodniczył mszy świętej i skierował do wszystkich zebranych tak ważne słowa w kontekście świętości Kingi mówił o tym, jak ważna jest rodzina, że to ona stanowi kontekst i jest taką niesamowitą szkołą wychowania do miłości Boga, szacunku do człowieka, do fascynacji światem, który nas otacza. I myślę, że to miejsce dla wielu pielgrzymów i turystów taką funkcję spełnia dzisiaj. Pozostaje mi zaprosić do Starego Sącza nie tylko w dniu dzisiejszym na piknik rodzinny, na koncert Golec Orkiestra o 20, ale zawsze, bo to jest dom pielgrzyma, dom dla was wszystkich, którzy pielgrzymujecie po drogach życia, aby kiedyś dostać się do wiecznej ojczyzny, gdzie czeka na nas święta Kinga i święty Jan Paweł II. Pozdrawiam serdecznie.
Dobry wieczór właściwie. Nie wiem, jak ksiądz to zrobił, że ja dostałem brawa, bo wiem, że nie na mnie czekacie. Piękne, radosne zwieńczenie dzisiaj koncertem.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Z gniazda, co przetrwało próby czas, w którym ran jest tyle, ilu nas, wzbił się w niebo niczym biały orzeł, urzeczony blaskiem gwiazd.